Witam Cię na podcaście trenera personalnego, gdzie rozmawiamy sobie o tematach związanych z siłownią, a dzisiaj poruszymy sobie temat klatki piersiowej, jak ją trenować, jakie ma funkcje, troszeczkę o anatomii i tak dalej, i tak dalej. A więc tak, na samym początku prostym językiem wytłumaczę Ci dokładnie, jak ta klatka piersiowa jest zbudowana. Masz swojego cycka, nie? I tego cycka dzielimy na takie trzy regiony. Na część górną, środkową i dolną. Inaczej część górna nazywa się obojczykową, środkowa mostkowo-żebrową, a dolna brzuszną. I teraz tak, podczas swojego treningu siłowego na tą partię mięśniową musisz angażować te trzy regiony. I jak to dokładnie robić? Jak już pewnie trenujesz lub zbierasz się do trenowania, to pewnie nieraz widziałeś gdzieś tam może na TikToku czy na YouTubie różne wersje wyciskania na przykład sztangi. Na płasko czy na skosie lub nawet skosie ujemnym. I właśnie ten skos wyciskania będzie nam powodował, że będziemy atakować różne regiony właśnie mięśnia piersiowego. Jak będziesz ustawiony na skosie dodatnim, angażujesz tą górną część obojczykową. Jak jesteś na płasko, to angażujesz tą część środkowo, czyli inaczej mostkowo-żebrową. A jak jesteś głową w dół, czy bardziej ten ruch wykonujesz wtedy, kiedy ten łokieć idzie blisko ciała i jakby wypychasz coś, można powiedzieć, że w dół, no to angażujesz właśnie tą część dolną, inaczej nazywaną brzuszną. Jak już mówimy o kątach wyciskania, no to teraz przejdźmy do szerokości chwytu. Jeżeli mówimy tutaj o wyciskaniu na klatkę piersiową, no to ten chwyt musi być troszeczkę szerszy niż twoja jakby obręcz barkowa. O, ten chwyt musi być szerszy niż twoje barki. Bo co się stanie, kiedy złapiesz za wąsko, czyli na szerokość właśnie gdzieś barków, no to z automatu będziesz bardziej angażował triceps niż klatkę piersiową. Więc jeżeli chodzi o szerokość chwytu, pamiętaj, żeby to nie było za wąsko. I żeby sobie ułatwić też to wyciskanie, każda sztanga ma tak zwany pierścień i możesz właśnie sobie wybierać zawsze tą samą sztangę i palcem u ręki zaznaczać sobie mniej więcej, w którym miejscu łapiesz. Ja zawsze łapię środkowym palcem na pierścień, mniej więcej praktycznie każda sztanga ma w tych samych miejscach te pierścienie, tylko że jedna sztanga ma jeden pierścień, a jedna ma dwa pierścienie. Więc musisz po prostu zapamiętać, którą sztangę mniej więcej używasz i którym palcem łapiesz za pierścień. I w taki sposób możesz po prostu zapamiętać tą szerokość chwytu. No i teraz tak, im jesteś wyższy, tym masz dłuższe ręce, tym musisz złapać szerzej. Więc jeśli ktoś ma 2 metry, a ktoś ma 1,70 m, no to patrząc na to, w którym miejscu on na sztandze będzie łapał, no to ta szerokość będzie po prostu inna, ale to nie znaczy, że jeden będzie łapał za szeroko, a drugi za wąsko. Teraz przejdźmy sobie do zakresu ruchu. Często się mówi, żeby wyciskać właśnie w pełnym zakresie, czyli żeby schodzić sztangą do samej klatki piersiowej i prostować jakby ręce do pełnego wyprostu w łokciach. I tak naprawdę, jeśli jesteś osobą początkującą, to jest jak najbardziej bardzo dobre zalecenie dla Ciebie. Natomiast jeśli <clears throat> jesteś bardziej zaawansowany i chcesz się bardziej skupić na klatce piersiowej, No to oczywiście zejście sztangą do samej klatki piersiowej jak najbardziej jest ważne, bo wtedy pracujesz w pełnym rozciągnięciu mięśnia, ale w klatce piersiowej jest taki mankament, że dochodzi tam do pełnej aktywnej niewydolności, ale to już jest temat, że tak powiem, grubszy i prawdopodobnie tego nie zrozumiesz, jak będę Ci tłumaczył, no bo tutaj troszeczkę jednak trzeba wiedzieć, jak jest mięsień dokładnie zbudowany. W każdym razie, o co tutaj w tym dokładnie chodzi, prostym językiem Ci spróbuję wytłumaczyć. Jeśli będziesz pracował do pełnego skrócenia mięśnia, to nie zawsze on będzie nie zawsze jakby dostanie te benefity ze względów jakby anatomicznych. Akurat w wyciskaniu sztangi leżąc tego nie będzie, aczkolwiek na przykład w takim ćwiczeniu jak press around, może kojarzysz, jak chcesz, sobie wpisz w YouTube'a press around, jak to ćwiczenie wygląda. I często się mówi, że to ćwiczenie nie do końca jest dobre, bo <laughs> właśnie tam zachodzi ta pełna aktywna niewydolność. Ale dobra, zostawmy ten trudniejszy temat na może kiedy indziej. Jeżeli chodzi o tą górną fazę wyciskania, czemu powiedziałem, żeby nie zawsze musisz prostować łokieć do końca? Dlatego, że w tej górnej fazie, już jak ta sztanga jest dosyć daleko od klatki piersiowej, no to tam już później tylko dochodzi tak naprawdę do wyprostu łokcia. A klatka nie odpowiada za wyprost łokcia, tylko triceps. I teraz tak, jak chcesz się bardziej skupić na rozbudowie klatki piersiowej, a nie chcesz tutaj angażować tricepsów, no to nie musisz prostować tych łokci do samego końca. Natomiast tu u osób początkujących jestem fanem tego, żeby zawsze pracować w pewnym zakresie, żeby się rozwijać jakby to powiedzieć, ogólnikowo, o tak to określę. No to tutaj ten etap wyciskania do pełnego wyprostu jak najbardziej będzie spoko. Ja osobiście nie prostuję łokci do końca, zostawiam tam sobie delikatne, delikatne zgięcie. Jeżeli chodzi o funkcję, jakie pełni klatka piersiowa, to jest to przede wszystkim przywodzenie horyzontalne, czyli taki ruch jak w rozpiętkach albo jakbyśmy chcieli kogoś przytulić. Jest to prostowanie ramienia, czyli takie jakby unoszenie ręki w górę lub też troszeczkę tak pod kątem, jakbyśmy mieli takiego komuś sierpa walnąć, ale tak troszeczkę <laughs> po skosie. Jest to zginanie ramienia, czyli przeniesienie ręki, jakbyś miał podniesioną, jak w szkole, wiesz, siedziałeś z tyłu na ławce, miałeś rękę podniesioną, to jakbyś chciał ją opuścić. To tutaj klatka też piersiowa będzie pełniła funkcję, ale jednak najszerszy grzbietu bardziej. I przywodzenie w płaszczyźnie czołowej, czyli jakbyś wyciągnął komuś do boku rękę, jakbyś chciał zbić pionę z jakimś kolarzem, który jedzie i ją opuścił. Czyli tutaj też klatka piersiowa pełni funkcję. Bardzo często dużo ludzi robi mniej więcej ten ruch na rozpiętkach na bramie, jak biorą właśnie wyciągi z góry, biorą kroka do przodu i robią takie rozpiętki, ale tak troszeczkę w dół. To jest mniej więcej ten ruch. I teraz tak, jeżeli chodzi o częstotliwość trenowania klatki piersiowej, Klatka piersiowa potrzebuje zdecydowanie więcej czasu na regenerację niż pozostałe partie mięśniowe. Między innymi też dlatego, że po prostu łatwiej jest ją ciężej przetrenować. I mniej więcej w takim razie ile robić przerwy między każdym treningiem klatki piersiowej? Zaleca się tutaj od 3 do 4 dni. Czyli tak naprawdę klatkę piersiową najlepiej jest po prostu robić 2 razy w tygodniu. Załóżmy w poniedziałek, a następny trening klatki robisz w czwartek. Teraz tak, na pewno liczysz na to, że powiem Ci o jakichś ćwiczeniach na klatkę piersiową. Tak naprawdę ostatnio nagrałem o tym rolkę na Instagramie i na TikToku, więc zamiast wymieniać tutaj te nazwy ćwiczeń, to po prostu przekieruję Cię tam na mojego Instagrama czy TikToka. Nazwa to jest karol.ptaszkiewicz, czyli moje imię i nazwisko. I pod tym pseudonimem, że tak powiem, znajdziesz mnie wszędzie. Jeśli nie chcesz mnie szukać, to wstawię Ci po prostu link do tego filmiku w opisie tego podcastu. Teraz tak, jeżeli chodzi o objętość, jaką powinniśmy trenować klatkę piersiową, no to jak to się mówi w branży fitness i nie tylko w takiej branży, to zależy. Objętość będzie zależała przede wszystkim od Twojego poziomu zaawansowania, Twoich możliwości regeneracyjnych, czyli też jaką właśnie pracę wykonujesz, jak Twój sen wygląda i tak dalej, i tak dalej. Tutaj najczęściej się mówi, żeby robić minimum te 10 serii w skali tygodnia, żeby ta klatka bardzo fajnie się rozwijała, ale tutaj to zalecenie jest bardziej do osób takich już wytrenowanych. Ja prostym językiem zawsze tłumaczę, że jeśli jesteś początkującym, to odejmij sobie 30-40% objętości. Czyli by wychodziło, że w skali tygodnia masz robić coś w okolicach 6-7 serii na klatkę piersiową. I tak, jako osoba początkująca, czy nawet nowicjusz, jak najbardziej tyle serii Ci wystarczy. I teraz tutaj też mówię bardziej o takim systemie autoregulacyjnym, czyli że wszystkie partie mniej więcej masz na tym samym poziomie i one powoli Ci rosną, czyli bez żadnych priorytetów. Bo jakbyś zrobił sobie w danym bloku priorytet na klatę, no to wiadomo, że musisz tutaj zdecydowanie więcej tej objętości nawalić. No i tutaj byłoby zdecydowanie więcej niż 10 serii w tygodniu, jakby podchodziło bardziej gdzieś w okolicach 20 serii w skali tygodnia, gdzieś pod koniec bloku. A jeśli jesteś osobą początkującą, no to wiadomo, odejmujemy od tego 30-40%. Natomiast jeśli jesteś osobą początkującą, to tutaj raczej nie bawiłbym się w priorytety, tylko po prostu ustalił stałą objętość na każdą partię mięśniową i żebyś sobie wszędzie powoli rósł. A priorytet zostawił sobie gdzieś tam na późniejsze etapy, na jakieś słabsze partie mięśniowe albo po prostu na swoje upodobania. To byłoby na tyle w tym odcinku. Chcę zrobić takie podcasty na temat każdej partii mięśniowej, więc jeśli podoba Ci się taki pomysł, możesz dać mi znać na Instagramie, co o tym myślisz. Tym samym zapraszam Cię do następnych odcinków mojego podcastu lub do innych, które już nagrałem. Do usłyszenia, trzymaj się, hej!